Dlaczego my baby tak sobie życie utrudniamy? A nierówno jest, ja nie wytrzymam z tą kamerą. Wyrównam Was w programie, widzowie, ponieważ nie umiem ustawić tego aparatu, ale nie szkodzi. Mam nadzieję, że się uda, więc trzymajcie kciuki. Halo, fokus, fokus, stay focus! Se sam. Biorę, połykam, nie wiem, mlaskam. Siemaneczko, kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Pewnie długo na niego czekaliście, ja też długo czekałam, żeby go nagrać, a to wszystko dlatego, słuchajcie, że byłam chora. Tak, przez 2 tygodnie byłam chora, więc idealnie, żeby zaprzepaścić wszystkie moje vlogtoberowe plany. Jak zapewne pamiętacie, nagraliśmy 2 odcinki Vlogtobera, zrobiliśmy przegląd kozackich itemów w sklepie halloweenowych jesiennych, potem dałam Wam vlogusia z wyjazdu właśnie październikowego na PGA, a potem rozłożyła mnie choroba i przez bite 2 tygodnie leżeliśmy z Andrzejkiem w łóżku. I właśnie dlatego, że byliśmy chorzy. Więc generalnie jestem nieusatysfakcjonowana, niezadowolona z tego, co miało miejsce, co się zadziało, bo miałam bardzo ambitne plany, że będę dla Was dużo nagrywać i wyszło jak zawsze, no ale nie ma co narzekać, choroba nie wybiera. Słuchajcie, dzisiaj już się troszeczkę ogarnęłam, jest już lepiej, czuję się lepiej, mówię lepiej, chociaż dalej mam wrażenie, że mówię troszeczkę przez nos, co jest dziwne, bo w sumie nie mam kataru, nie boli mnie gardło, nic takiego się nie dzieje i jakimś cudem tak dziwnie mówię. Ale mam nadzieję, że nie wyczuwacie tej różnicy, mi naprawdę ona nie przeszkadza, więc mam nadzieję, że Wam również. Nagrywam dla Was, słuchajcie, dzisiaj właśnie taki pogadankowy vloguś. Powiem Wam, co planuję dalej zrobić na tym kanale. W międzyczasie, słuchajcie, troszeczkę tutaj sobie musimy poogarniać, bo przez te 2 tygodnie, kiedy leżeliśmy, trochę się nazbierało do zrobienia, więc posprzątamy sobie troszeczkę mieszkanko, a ja w międzyczasie Wam poopowiadam co i jak. Więc mam nadzieję, że ten odcinek będzie Wam się podobał. Jeżeli tak, to wiecie co robić, a ja zapraszam Was do oglądania. Pierwsze, za co się bierzemy, to oczywiście pościelenie łóżka, bo tak to nie może wyglądać, moi kochani. W ogóle Wam nie powiedziałam, ale chyba można się domyśleć, że jestem ubrana bardzo sprzątaniowo. No i słuchajcie, mamy pościelone łóżko. Nie staram się jakoś za specjalnie, bo moje koty i tak zaraz będą po nim skakać i ja będę po nim skakać, więc nie ma to żadnego znaczenia. Po prostu chcę, no nie, wiecie, nie chodzić po pościeli. Generalnie chciałam Wam powiedzieć, że kupiłam sobie tą narzutkę Ale ona wygląda tak kozacko, ma tak piękny kolor i robi takie wrażenie i taką robotę, że to słuchajcie, normalnie no mega. Naprawdę mi się podoba. <laughs> Mikrofon się rozwalił. <laughs> Jak byliśmy na PGA, to słuchajcie, odpadł nam mikrofon. Tu powinna być taka śruba, nie wiem, czy to sfokusuje. Tu powinna być śruba, której nie mamy, więc spróbuję go przykleić na taśmę. Mam nadzieję, że się uda, więc trzymajcie kciuki. Było blisko, widzowie, już prawie się trzymało, ale ta taśma puściła. No chyba jednak nie będzie za dobrze. Fuck. Słuchajcie, chyba ta taśma się zepsuła, bo tak mi się... Lepi mi się wszystko, tylko nie to, co trzeba, no. Cały ten klej, zamiast zostawać na taśmie, to on zostaje wszędzie. Ja sobie tego nie zakleję, widzowie. Uwaga! Super konstrukcja, bo jestem super instruktorem. Teraz będzie działać. Co robisz, dziewczynko? Co robisz, dziewczynko? <laughs> To jest, słuchajcie, ulubiony fotel Nelly. Ten fotel jest już z nami chyba z 7 lat. My się co przeprowadzka przymierzamy, żeby go wywalić, bo jest mega podrapany. Ale jest mi, słuchajcie, tak szkoda, bo to jest jej ulubiony mebel. Ona na nim śpi, zresztą widać to po ilości kłaków. Ja to odkurzałam 2 dni temu, żeby nie było. Ale ona na nim non-stop śpi, non-stop się na nim bawi, to jest jej ulubiony mebel. Mimo że ma tutaj drapak i z drapaka też bardzo chętnie korzysta, to jednak ten fotel się przewala z nami już pół życia. Nie wiem, co z nim zrobić. Szkoda mi jest go wyrzucić, bo wiem, jak ona go bardzo lubi. Prawda, dziewczynko? Powiedz do kamery. Prawda, że lubisz ten fotel? Czy mama może wyrzucić? No więc właśnie, widzowie. How to żyć. To samo mamy, słuchajcie, z tym. To jest drapak Julianka. Julianek kocha na nim leżeć. I mimo, że jest stary, specjalnie wymieniliśmy ten drapak na ten duży, to ten mały dalej tam został, bo Julian po prostu uwielbia się na nim kłaść. I dalej go drapie, mimo że tu już nawet nie ma za bardzo co drapać. No i mamy takie dwa rumple w pokoju, które trzeba byłoby już wywalić. I nie można. Zrobiłam, słuchajcie, tyle prania przez ostatnie czasy, jak byliśmy chorzy, że to jest w ogóle jakaś głowa mała. Ta pralka to chodziła 2-4. Nie wiem, o co chodzi, ale człowiek w tej chorobie to niby nic nie robi, a brudzi się tego na potęgę, to wszystko się poci, nie poci. No generalnie dramat. Także teraz, słuchajcie, to wszystko trzeba poskładać, poukładać do szafek. Poodkurzałam już, słuchajcie, wczoraj chyba, czy przedwczoraj, więc dzisiaj już na szczęście nie muszę tego robić. Trochę pozmywałam, więc dzisiaj zostaje Część takich rzeczy, które nie lubię robić, czyli dalej pranie, dalej składanie, ewentualnie prasowanie. W ogóle czy wy jakoś składacie te prześcieradła z gumką? Dla mnie to nie ma żadnego znaczenia, po prostu składam je jakkolwiek, ono i tak się potem rozprostuje, więc... Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, moi drodzy, że podczas mojej choroby dotarły do mnie paczki z naszymi tymi ozdobami jesiennymi, halloweenowymi i tak dalej, dalej, dalej. Więc będę chciała też dla Was nagrać odcinek, może nawet jak mi się dzisiaj uda, to zrobimy. Tutaj, słuchajcie, będziemy wieszać kozackie lampki i liście, więc ja się nie mogę już doczekać, bo naprawdę myślę, że to będzie robić klimat. Nie wiem, co wam chciałam powiedzieć. Cały czas się, słuchajcie, uczę do Was gadać. Naprawdę myślałam, że to vlogowanie jest prostsze. W sensie więcej mam wam do powiedzenia, jak tego nie nagrywam. I czasem sobie tak idę, ja coś tam zacznę gadać, o widzowie, widzowie, widzowie. I to już mi weszło w krew. Nie wiem, to chyba przez to, że tak robię dużo live'ów i generalnie gadam do ludzi, w sensie gadam do siebie, do ludzi, do ekranu monitora, kamery. Ale jak próbuję nagrać takiego vloga i coś wam powiedzieć, to nie wiem, jest to mega trudne dla mnie. <laughs> Dziwna sprawa w ogóle. WTF. W każdym razie powiem wam, że te ostatnie dni my wróciliśmy do Warszawy 10? Chyba 10. I wiem, że po powrocie jeszcze zmontowałam dla was odcinek z tego wyjazdu i nagle mnie tak zmogło, że ja ten w ogóle tydzień, półtorej tygodnia, to ja nie mam zielonego pojęcia, jak to, słuchajcie, minęło. Nie wiem, naprawdę nie mam zielonego pojęcia, kiedy to minęło. Mam wrażenie, że cały czas spałam albo siedziałam przy kompie i grałam w jakieś kurcze gry. Potem już nie miałam siły nawet siedzieć i grać, bo mnie wszystkie kości bolały, więc znowu leżałam i tak, nie wiem, całe 2 tygodnie. No generalnie dramat. Miałam tyle planów, miałam tyle marzeń, tyle marzeń miałam, widzowie. No ale niestety trzeba było to przełożyć. No i nic, no i teraz się, słuchajcie, rozpędzamy. Lecimy z tematem, bierzemy się do roboty i jakoś to będzie, widzowie. W ogóle dajcie znać, czy macie jakiś system składania koszulek, bo ja zawsze jak składam koszulkę, to robię ją tak po prostu cyk. Potem rękawki zawijam tu i sobie składam cyk, cyk, cyk i cyk. I robię z tego taką kostkę. Nie wiem, czy wy też tak robicie, czy macie jakieś specjalistyczne metody. Dajcie znać w komentarzu. Może w ogóle nie składacie ubrań i wrzucacie je po prostu tak luzem do szafy. Też tak można, a co to? Chociaż powiem wam, że ponieważ w tym mieszkaniu mamy bardzo małą szafę, właściwie my wywaliliśmy w tym mieszkaniu większość szaf. No regał, mieliśmy generalnie taki stary regał. Ja wam za chwilę pokażę, może na przebitkach. <clears throat> Mieliśmy taki stary regał na całą, słuchajcie, ścianę. No i postanowiliśmy się go pozbyć. Zostawiliśmy sobie jedną szafkę. Czy to był błąd, to nie wiem. W sensie my się generalnie mieścimy tam ubraniami, chociaż ja nigdy nie należałam do osób, które mają jakoś mega dużo ubrań, więc nie jest to dla mnie problemem. Ale Przerzuciłam się ostatnio, słuchajcie, na wieszanie. Na wieszanie ubrań, a nie na trzymanie ich w kosteczkę w szufladach, bo mam wrażenie, że jak trzymam je w szufladach, to te ubrania się tam jakoś tak kiszą, że nie wiem, nie czuję potem tej świeżości, tego płynu do płukania i w ogóle. Jak one wiszą sobie na tym wieszaku, to są takie kozackie potem, a jak są w tej szafce, to są jakieś takie skiszone. Zwłaszcza teraz ułatwia mi to mega organizację, słuchajcie, tego, co w ogóle noszę, bo wszystkie rzeczy takie letnie, jakieś krótkie koszulki i tak dalej, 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 których teraz na przykład nie noszę, no to noszę, ale to jest piżama. To jest piżama, widzowie, ale nie zwracajcie uwagi, bo ja jestem tutaj po choróbsku, zresztą my tutaj pracujemy dzisiaj, sprzątamy, pocimy się, więc no, w ogóle nie zwracajcie uwagi. Wszystko wywaliłam takie do szafy, tam gdzie, wiecie, no, światło nie dochodzi, gdzie nie będą mi <laughs> przeszkadzać te rzeczy, słuchajcie, nie będą mi zawalać miejsca. A na ten wieszaczek powiesiłam sobie wszystkie kochane rzeczy, których używam. I wieszam sobie je właśnie na wieszaczek. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Mam nadzieję tylko, że mi ten mikrofon nie pierdyknie. O, mieliśmy cały regał z takiego właśnie kompletu, taką starowinkę. I teraz w tej starowince, w sumie nie wiem, czy wam mogę pokazać, czy mam porządek? A względnie powiedzmy. Wszystko, czego nie noszę, <laughs> nawet jeszcze z metkami wytyfy. Wszystko, czego nie noszę, to jest tutaj sobie gdzieś tam schowane, upchnięte i to sobie tak leży i czeka na zbawienie. A to, czego używam na co dzień, słuchajcie, wisi sobie na wieszaku. I myślę, że to wygląda naprawdę mega elegancko i ja dzięki temu też wiem, co mam i co noszę, bo widzę to na co dzień. I wiem na przykład, że o, dzisiaj sobie założę tą bluzkę. I jeszcze jest jeden fajny system posiadania takiego rozwiązania, w sensie system. Fajna sprawa, mianowicie taka, że to nie jest tak przecież, że nosimy ubrania i następnego dnia ono idzie do prania, bo jak siedzisz 2-4 w domu, to to ubranie się nie brudzi, ani jakoś za specjalnie nie zapoci. Więc jak używam jakiegoś ciucha, to na przykład, nie wiem, dzisiaj założę sobie tą koszulkę, zdejmuję ją sobie z wieszaczka i wieszam ją sobie tutaj przed marynarkami. I dzięki temu wiem, że na przykład te rzeczy tutaj z końca już nosiłam, czy tam raz, czy dwa razy, a te z przodu są jakby totalnie świeże, czyste i jak mam ochotę sobie to odświeżyć, to po prostu sobie wyciągam do ubrania, nie? I wydaje mi się, że to jest super rozwiązanie, bo jest naprawdę mega wygodne i mega ładnie wygląda. I słuchajcie, ten cały stojaczek nie był jakiś super drogi, ja za niego dałam chyba 150 zł niecałe, czy 124, czy jakoś tak, nie wiem, nie pamiętam dokładnie. Kupiłam go na Allegro, ale jest naprawdę... On się trochę buja, ale powiem Wam, że jeszcze ani razu mi się nie wywalił, a zarzucamy na niego nawet tą narzutkę z łóżka na noc, więc no generalnie jest spoko. Jakieś tutaj pudełka muszę na dół kupić, bo tutaj jeszcze jakieś sobie spodnie układam, czy tam piżamy, czy cokolwiek innego. I tam by mi się jakieś pudełka przydały, ale generalnie uważam, że po prostu jest to super czaderskie rozwiązanie. Ale dzisiaj będzie mega fest dużo pierdół w tym vlogu, <laughs> ale nieważne, muszę Wam powiedzieć jedną dziką rzecz, jaka mi się zadziała w ogóle, bo słuchajcie, jak byłam chora, To wyobraźcie sobie, że pewnej nocy obudziłam się ze strasznym, ale to okropnym bólem gardła. Normalnie jakbyście połykali żyletki. Nie mogłam przełknąć totalnie śliny. Halo, fokus, fokus, stay focus! W każdym razie obudziłam się ze strasznym bólem gardła i pomyślałam sobie, że wezmę tabletkę. No i wszystko byłoby super fajnie, gdyby nie to, że sam biorę, połykam, nie wiem, mlaskam, no wiecie, no Jezu, używam tej tabletki i wyobraźcie sobie, że trzymałam ją tak, wiecie, przy podniebieniu i nagle usnęłam. Usnęłam z tą tabletką w buzi. I ja nie wiem, jak to się stało. Nigdy w życiu mi się to nie zdarzyło, żeby podczas ssania tabletki, żebym przysnęła. I obudziłam się, nie wiem, może z pół godziny później i tą tabletkę dalej miałam tak przy podniebieniu. I się tak trochę zdygałam, mówię, kurde, a jakbym się nią udławiła? Na szczęście się nic nie stało, jakimś cudem ona mi się przykleiła do tego podniebienia, więc nie mogłam jej odkleić. I wyobraźcie sobie, że tuż po tym, jak udało mi się ją odkleić, przekręciłam ją na drugą stronę i zaczęłam sobie ssać dalej, to nagle zasnęłam drugi raz. Tak. Zasnęłam drugi raz i obudziłam się z godzinę później i tak się przestraszyłam, że właściwie usiadłam, zjadłam ją do końca i dopiero potem poszłam spać dalej. No i mam krzywe kreski. W ogóle, słuchajcie, jedna ważna rzecz jeszcze chciałam Wam powiedzieć. Jak się malowałam, to natchnęła mnie jedna bardzo ważna rzecz. Mianowicie, dlaczego my baby tak sobie życie utrudniamy i staramy się, żeby nasze kreski były idealnie proste, jak to jest niemożliwe? Przecież my mamy niesymetryczne twarze. To nie jest tak, że nasza lewa strona i nasza prawa strona są identyczne i można odwzorować identycznie kreski. Ja nie wiem, dlaczego my sobie to robimy. Ja na przykład to mam wyżej, to mam niżej i mam wywalone, bo jak z daleka na mnie patrzycie, to i tak tej różnicy nie zauważycie. Prawda jest taka, że jak z kimś gadacie, to i tak nie gadacie twarzą w twarz, tylko jakoś tam, nie wiem, ustawiacie się bokiem, swoim lepszym lub gorszym profilem. Wiecie, jak jest. Nikt nie zwraca tak bardzo na to uwagi, a nawet jeśli to nasze twarze nie są symetryczne. Dlaczego kreski mają być symetryczne? Nie mówcie, że tak nie mieliście, że staraliście się, poprawialiście. Pierwsza wam wyszła prawie idealnie, normalnie, mua, rysujecie drugą i nagle jakieś dzikie węże wam wychodzą, w wyniku czego musicie tą poprawiać, ta staje się grubsza, więc należy poprawić tą. Jak poprawicie tą, to ta wyjdzie za krzywo i poprawiacie tą. Po co? Nie róbmy sobie tego, to i tak nie ma żadnego znaczenia. Nie ma to żadnego znaczenia. Nasze twarze są niesymetryczne, więc kreski też mogą być niesymetryczne. Nie jesteśmy idealni, w sensie jesteśmy Nie idealnie, idealni. To jest właśnie ideał, bycie nieidealnym, bycie sobą, więc nie róbmy tego. Najważniejsze, żebyśmy my się dobrze ze sobą czuli. Jeżeli my się ze sobą dobrze czujemy w naszym makijażu, to jest najważniejsze, no bo po to jest makijaż, tak? Więc baby, nie róbmy sobie tego. Także tak, moi kochani, to wygląda. Mam nadzieję, że moje pogadankowe vlogi Wam się spodobają. Jeżeli cokolwiek macie mi do powiedzenia, to oczywiście piszcie w komentarzach śmiało, bo ja bardzo chętnie poodpowiadam na Wasze komentarze. Jeżeli coś macie ochotę, żebym dla Was nagrała, to też dajcie cynk. Ja mam oczywiście masę pomysłów swoich i na pewno je dla Was nagram, więc będzie superancko, słuchajcie, na tym kanale. Ale możecie oczywiście pisać swoje propozycje. Ja tu się jeszcze biorę zaraz i ogarniam dalej, co mogę i spróbuję zacząć dla Was nagrywać dzisiaj odcinek z ozdabiania, słuchajcie, bo chciałabym, żeby ta ściana za mną biała wreszcie była jakoś superancko jesiennie ozdobiona, ale teraz mi aparat nie może złapać fokusa. Także myślę, że będzie naprawdę bardzo kozacko. Wyczekujcie kolejnych odcinków. Ja Wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Buziaczki dla Was i do usłyszenia w kolejnym odcinku, TikToku albo na live'ie. Bye!